Haha, dzisiaj kolejny odcinek. Będziemy dzisiaj losować, którym kolorem broni będziemy walczyć. Serdecznie zapraszam.
Pan Frytek gotowy?
Tak.
Dobra, losujemy. Uwaga, losowanie, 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 losowanie. I pan Frytek wylosował, uwaga, kolor szary chyba. Moment, zatrzyma się. Tak, pan Frytek wylosował kolor szary. Pan Ponczuś. Uwaga, losowanie. Na co padnie, na co padnie? Pan Ponczuś wylosował bronię fioletowe. I teraz ja, czyli Bobinek. Uwaga, na co ja wtrafię? O, zielone, zielone. Nie chcę złotych, nie chcę złotych.
Jakie?
Trafiłem na złote. Wiecie, jak trudno znaleźć coś złotego?
No to mamy razem trudne do znalezienia.
Wiem. Ja też mam trudno, bo Pączek...
No, ja bym... Dobra, no to co? Pamiętajcie, żeby korzystać z broni, który kolor wam się wylosował. Z żadnych innych.
Ja się boję, bo ja mam fioletową broń, najgorszą.
No myślę, że ja mam najgorzej, bo mam złotą. To jest najciężej do zdobycia broń.
Ja mam prawie najgorszą, bo ja właśnie...
Dobra, ja szukam po pierwsze to skrzynek, bo skrzynka... O, mam coś do uzdrawiania. O, jest niebieska skrzynka. O, może coś będzie złotego. Nie, mam fioletową snajperkę. Panie Ponczuś, zaznaczyłem panu.
Mogę?
Jestem fajny, więc...
Pan Ponczuś leci.
Ponczuś przyszedł, dobra.
Snajpera.
Dobra.
Fioletowa, dziękuję. Apteczkę mogę?
Matko, ja nie mogę znaleźć szarej broni. Pączek, mam na ciebie karabin.
Jaki pączek?
Tutaj.
Ponczuś.
Pączuś, mam na ciebie karabin, zaznaczyłem ci go.
Kurde,
Fioletowy?
Tak.
niebieska broń. Nie, niebieskie nie. Szkoda.
Dla ciebie fioletową!
Ej, złote!
Nie, złotą!
O, i lecę, lecę, lecę.
Znalazłem.
Dziękuję, super, będę mógł się czymś bronić.
Wiecie, że ja jeszcze nie znalazłem mojej broni?
Nie?
Nie.
A ja myślałem, że to jest coś szarego. Dobra, gdzie jest ta broń?
Ja nie mogę znaleźć mojego koloru.
Dobra, super, mam! Mam złotą pierwszą broń.
Panie Bobby!
Niebieską snajperkę.
Panie Bobby!
Słucham.
Chyba panie Ponczuś do mnie mów. Bo ja miałem fioletowy kolor.
Ponczuś, Ponczuś, ty jesteś fanfaramfa, widzę ostatnio coś.
No ale chodźcie
O, panie Fryta.
na pociąg.
Szare, szare, tu, szare.
Tu mnie gdzieś.
Most.
Gdzie ty jesteś? Ponczuś, to ja jestem koło ciebie.
Gdzieś chodzą.
Jest, są faktycznie, ale to nie, to są ci z banku.
Tu chodzą.
Umieściłem termit, umieściłem. Robimy napad, panowie, napad. Co to jest?
Się boję.
Co to za teleportacja była?
Ej, a wiecie co ja mam? Ja mam ochotę kogoś przyciągnąć moją wędką.
Wziąłeś wędkę?
No, a ja go nie mogę złapać. To jest boss. Snajpowy.
Na dole jest bo?
No my walczymy. Gdzie oni są?
Za nami. Gdzieś tu będą, są. Dobra, zabity. Jeszcze dwie kreski, jeszcze dwie kreseczki. I save jest nasz. Jest, mam jednego, widzę.
Ja wyrzuciłem wędkę.
Ostatnia kreska.
Te Ponczuś.
Ale faktycznie.
Wchodzimy.
To
Rękawice!
Mam złotą snajperkę, jest!
rękawice lodu ma farta.
W końcu coś złotego. Dobra, ja lecę tam, bo wiem, że tam mogę strzelbę kupić. Tu. Biorę auto i lecę.
Ja nie... Ta jedzie tam.
Jedziesz, nie jedziesz?
No jedę.
No to ruszaj się.
Ja zaznaczyłam bliżej.
Ej, ej, matko, czemu oni mają...
Załatwieni, ale ładnie poszło.
Ja tam jedę, bo muszę pozbierać szare rzeczy.
Strzelony.
Ja tu szukam szarych rzeczy.
Zabici wszyscy.
Przyjechali. Rękawicami lodu, muszę go On ma rękawice lodu, ja nie wysiądę, bo się go boję. Tylko. Ja mu będę blokował.
Zabity.
Dobra, tam jest dwóch.
Dobra. Jest jeden z tyłu.
Uciekam tam, gdzie zaznaczyłeś.
Dobra, zabity.
Ja go... Jest tutaj!
Wiem tam, gdzie zaznaczyłeś.
A ja uderzyłem pikla. Muszę uwiać, bo oni mnie zaraz zabiją. W wodzie.
Fryta, poradzisz sobie sam?
Ej, ja uciekam od nich. Oni się zajmą.
Aha, dobra.
Oni się zajmą sobą. Bo ja kroskiem... Jeden. Ja... Są jakieś szare psy.
Jest tu fioletowa. Są tu gdzieś.
Daj.
Ponczuś pojechał w drugą stronę w ogóle. Dlaczego Ponczuś jedzie w drugą stronę? Ponczuś!
Ja jadę na wyspę.
Ponczuś, zostaw tą wyspę w pokoju.
Ej!
W spokoju, nie w pokoju. W spokoju ją zostaw. Zaraz paliwo skończy i co?
Pędzę!
Jedzie ktoś za nami. Ktoś nas będzie gonił. O Jezu!
Nie ma nikogo.
A widziałem znaczek samochodu, więc ktoś tam jeździł. Jadą! Uwaga!
Nie damy rady. Nie damy rady. Ja jedę ich autem.
O Jezu!
Ja mam auto youtubera.
Jakiego youtubera?
<laughs> No to prawda, bo ja...
Jadę do was!
O Jezu!
A ja wieję. Ja jakoś uciekam. Tylko że moje auto właściwie zaraz
Bo panie Bobby, u ciebie są?
Ponczuś zginął.
popadł.
Zginąłem.
Ja go nie uratuję, bo się tam boję pójść. Ja nie mam farta z tymi broniami.
Panie Fryto, ty masz pełne życie!
Zaraz mnie zabiją!
Panie Fryto, ty masz pełne życie, możesz pomóc.
Ja tylko pomagam.
Zabili mnie! Tragedia, bo straciłem moje złote bronie. Fryta, strzelają do ciebie!
Fioletowe życie.
Nie widzę.
Ja przyszłam na jej z pałką.
Podobnie.
O nie, dobra. Nie udało się zaliczyć challenge'u, no nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się udaje, ale i tak było fajnie, nie?